Amber musk, kostka zapachowa piżma. Kostka zapachowa Amber musk. Sklep internetowy Casablanca poleca produkt o niezwykle trwałym, a zarazem subtelnym zapachu pipa kostka zapachowa piżma na bazie olejku eterycznego bez alkoholu z Pakistanu. W wielu krajach arabskich, w tym również w Maroko, jest uznawana za istotny element rytuału hammam, który służy nie tylko odnowie i oczyszczeniu ciała oraz ducha, lecz także ma zapewnić mistyczną bliskość z Bogiem. Ten rytuał rozpoczyna się kąpielą parową i peelingiem całego ciała. Dzięki tym zabiegom skóra jest doskonale oczyszczona, a relaksujący masaż pianą na gorącym kamieniu i odżywianie aromatycznymi olejkami wprowadzają umysł w stan błogiego ukojenia. Promieniejąca blaskiem, doskonale oczyszczona skóra staje się miękka i gładka jak aksamit. Kobiety poddawane temu rytuałowi dopełniają go, pocierając wybrane miejsca na ciele kostką zapachową piżma. Stanowi ona niezbędny etap rytuału hammam, ponieważ kostka zapachowa pozostawia na skórze egzotyczną i delikatną woń, która pobudza wyobraźnię, jednocześnie dając poczucie świeżości. Nacieranie szyi oraz nadgarstków kostką zapachową piżma wydobędzie z każdej kobiety zmysłowość i jej naturalne piękno. Nie bez przyczyny właśnie piżmo jest uznawane za silny afrodyzjak. Kostka zapachowa ze względu na swoją konsystencję jest bardzo wydajna, bo wystarcza na długo, nie tracąc właściwości. Ponadto piżmo jest używane jako utrwalacz zapachów przez renomowanych producentów perfum. Kostka zapachowa piżma nie tylko może być świetnie sprawdzającym się substytutem perfum, ale i doskonale sprawdza się w bieliźniarce lub w szafie. Kostka zapachowa piżma dzięki swojej specyfice nasyca ubrania i tkaniny przyjemnym zapachem, który zaspokoi gusta najbardziej wymagających osób. Sklep internetowy Casablanca poleca produkt kostka zapachowa piżma jako dodatek do ulubionych kosmetyków. Skruszanie jej do balsamu do ciała, kremu do twarzy lub rąk uzupełnia podstawowy zapach tych kosmetyków i nadaje im nutkę tajemniczości. Drobno posiekane kawałki kostki zapachowej można także włożyć do kominka zapachowego albo olejków przeznaczonych do masażu. Pod wpływem przyjemnego, ciepłego aromatu produktu kostka zapachowa piżma zwykły wieczór z ukochaną osobą zmieni się w romantyczną randkę, a codzienna kąpiel stanie się czynnością na miarę ekskluzywnego rytuału pielęgnacji i odnowy ciała. Zapach kostki zapachowej piżma, który unosi się pod wpływem pocierania nią ciała, przywróci równowagę, spokój i sprawi, że codzienne jej używanie będzie najwspanialszym prezentem dla Twojej duszy.
Kostka zapachowa piżma, którą oferuje sklep internetowy Casablanca, rozpieści ciało i duszę każdego, kto ma ochotę zasmakować w Oriencie. To wspaniały pomysł na nietuzinkowy prezent. Produkt kostka zapachowa piżma zapakowana jest w plastikowe pudełeczko. Całe Maroko pachnie piżmem, uwielbiam ten zapach od lat. Składniki: Essential oil, olejek eteryczny, wanilinę, perfume base, musk ambrette, rose powder, musk xylol. Waga 25 groszy.